Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj rozpoczniemy nasz dzień od studium fragmentu z listu apostoła Pawła do Galacjan, drugiego rozdziału i tam werset 20. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. A obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. To jest fragment, który zawiera w sobie bardzo głębokie prawdy chrześcijańskie, teologiczne, ale który mówi też o czymś bardzo nieprzyjemnym, czyli o potrzebie śmierci, o potrzebie ukrzyżowania. Ukrzyżowanie było jedną z najbardziej bestialskich form pozbawiania człowieka życia. I na pewno Pan Bóg nie natchnął Pawła po to, żeby użył tego w przykładu, by pokazać, że Pan Bóg chce, abyśmy cierpieli, żebyśmy się męczyli, żeby nam sprawić jak największy ból. Tutaj krzyż ma nieco inną formę przekazu. Co innego Pan Bóg chciał powiedzieć przez to. Krzyż jest oprócz narzędzia tortur, jest symbolem całkowitego poświęcenia, symbolem śmierci dla swojego ja, dla swojego egoizmu. I to, co jest też bardzo charakterystyczne dla śmierci krzyżowej, to jest to, że nie można w ten sposób pozbawić się życia samodzielnie. Są różne metody pozbawiania się życia i zdecydowaną większość z nich możemy przeprowadzić sami, jeśli tak mogę powiedzieć. Nie potrzebujemy do tego pomocy drugiej osoby. Natomiast w przypadku, kiedy mamy do czynienia ze śmiercią krzyżową, no to sami przecież młotka nie weźmiemy i nie przymocujemy się do krzyża, prawda? Więc skoro mamy być ukrzyżowani z Chrystusem, to znaczy, że po pierwsze mamy być tymi, którzy poświęcili się do granic możliwości, tak jak On to zrobił, bo był posłuszny aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej, tak jak list do Filipian mówi, drugi rozdział. Po drugie, z Chrystusem jesteśmy ukrzyżowani, to znaczy, że nie jesteśmy w tym doświadczeniu sami. Nigdy nie jest tak, że Pan Bóg opuszcza nas w chwili próby, w chwili, w której cierpimy, w której potrzebujemy coś poświęcić. A po trzecie, oznacza to to, że Bóg jest tym, który przybija nas do krzyża.
To jest właśnie bardzo ciekawe. Skoro Pan Bóg jest tym, który powoduje naszą śmierć, to w jakim celu On to robi? Abyśmy mogli uczestniczyć z Chrystusem w Jego świętości. Człowiek nie jest w stanie sam poskromić swojego egoizmu. Nie jest w stanie sam zaprzeć się samego siebie. Nie jest w stanie sam naśladować Chrystusa w całej pełni, do granic możliwości, we wszystkim. Potrzebuje do tego pomocy Bożej. Ale tak jak złoczyńcy walczyli przeciwko tym, którzy ich krzyżowali, wyrywali się, krzyczeli, bluzgali, tak samo grzeszny człowiek nie jest w stanie sam chętnie poddać się i pozwolić na to, żeby zostać przybitym do krzyża, tak jak uczynił to Chrystus. Nasze ja jest wciąż żywe, cały czas walczy, cały czas domaga się uwagi, domaga się zaspokojenia. Ale śmierć naszego ja, naszego egoizmu jest niezbędna, jeżeli mamy cieszyć się świętością i społecznością z Bogiem. To jest element niezbędny w życiu każdego chrześcijanina, ale jeden z najbardziej nieprzyjemnych. Jest związany z wielką walką ze sobą samym, a największym wrogiem tak naprawdę nas samych jesteśmy my. Nie diabeł, nie inni ludzie, tylko my sami. Dlatego poświęcenie tego na ołtarzu dla Boga wymaga naprawdę całkowitego poddania. W innym fragmencie apostoł Paweł pisze, że musimy zmuszać wszelką myśl w poddanie się w posłuszeństwo Jezusowi Chrystusowi. A jeżeli mamy zmuszać, to znaczy, że mamy zrobić coś wbrew sobie. Nikt z nas nie lubi musieć. Jest to słowo, do którego mamy awersję. Natomiast w tym przypadku Pan Bóg używa go z premedytacją, chcąc pokazać, że tak naprawdę nie ma innej drogi do szczęścia i do spełnienia w chrześcijańskim życiu, ani innej skuteczniejszej metody do tego, żeby przygotować nasze charaktery do objęcia Królestwa Bożego, jak właśnie całkowite poddanie. Skoro mamy zmuszać wszelką myśl, mamy się zmuszać do tego, żeby być posłuszni, to oznacza, że wbrew temu, co dyktuje nam ciało, wbrew temu, co podsyła nam diabeł, my mamy możliwość zadecydować, że chcemy postąpić wbrew temu, czego pragniemy albo co w danym momencie czujemy.
Zobaczmy, że na przykład Abraham, który otrzymał polecenie, żeby zabił swojego syna, nie wahał się. Nie wahał się ani chwili, poszedł na wzgórze Moria, ale jestem przekonany, że przez te 3 dni przeżywał katusze niesamowite i zastanawiał się, czy aby mi się nie pomieszało w głowie, czy aby na pewno Pan Bóg chce, żebym ofiarował swoje dziecko. Panie Boże, a może źle Cię zrozumiałem. Panie Boże, a może coś innego masz na myśli? Ale Bóg milczał, aż do momentu, w którym Abraham uniósł nóż i był gotów odebrać swojemu synowi życie. I list do Hebrajczyków wyjaśnia, że Abraham, pomimo jakichś wątpliwości, które mogły nim targać, które są normalne w takiej sytuacji, w końcu to był jego umiłowany syn, to właśnie list do Hebrajczyków wyjaśnia, że Abraham doszedł do takiego momentu, w którym miał takie przekonanie, że Bóg jest w stanie wzbudzić nawet i umarłych. Bo przecież obiecał, od Izaaka będzie potomstwo twoje. A tutaj syn obietnicy ma zginąć? Więc nawet jeżeli zginie, Bóg obiecał, że od niego będzie wywodzić się moje potomstwo, więc on obdarzy go życiem z powrotem. Ja w to wierzę, więc będę Bogu posłuszny. A Pan Bóg załatwił zastępczą ofiarę. Abraham jest właśnie wzorem tego, co to znaczy być z Chrystusem ukrzyżowanym. On do tego stopnia był poddany Bogu, że nawet jeżeli pewne rzeczy, których Bóg od niego wymagał w danym momencie, mogły mu się wydawać nielogiczne, absurdalne, bo przecież Pan Bóg zakazał składania ofiar z ludzi, to jednak podążał za głosem swojego Pana i był gotowy być posłusznym do samego końca. A jak jest z nami dzisiaj? Czy ten stary człowiek, który powinien być martwy, który powinien być ukrzyżowany, żyje i ma się dobrze? Czy cały czas krzyczy, cały czas prowadzi nasze życie, cały czas żyje, dyktuje nam, co mamy robić? Czy jednak został uśmiercony? Bo przecież jeżeli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. To, co stare przeminęło, to wszystko stało się nowe. Każdy z nas musi odpowiedzieć sobie na to pytanie, czy jestem nowym stworzeniem w Chrystusie, czy stary człowiek umarł, czy został ukrzyżowany. Czy moje życie jest życiem w wierze w Syna Bożego, tak jak tutaj Paweł pisze? Czy naśladuję mojego Pana? Czy jestem otwarty na Jego głos, na Jego sugestie? Czy Jego zdanie, Jego plany, Jego wolę stawiam powyżej swojej własnej?
Bo o tym apostoł Paweł pisze tutaj w tym fragmencie. Czy jesteś gotów w dzisiejszym dniu pozwolić Panu Bogu na to, aby ukrzyżował Twoje ja i aby pomógł Ci żyć w Jezusie Chrystusie? Proszę bardzo, powiedz Panu Jezusowi tak. To spowoduje, że zarówno dzisiejszy dzień, jak i całe Twoje życie będzie pasmem zwycięstw. Mimo trudności, mimo problemów, mimo ataków diabelskich, będziesz zwycięzcą. Jezus na krzyżu zwyciężył, chociaż dookoła ludzie postrzegali to jako porażkę. Ale ostatecznie okazało się, kto miał rację. I podobnie tutaj. Nie pozwól, żeby szatan wmówił cię, że gdy pozwolisz sobie na to, aby Bóg cię ukrzyżował, że będziesz przegrany, że będziesz ubezwłasnowolniony, że nie będziesz mógł mieć swojego zdania, że nie będziesz człowiekiem spełnionym, szczęśliwym. Będzie zupełnie na odwrót. Dlatego, że śmierć dla Chrystusa daje życie wieczne. Czy jesteś gotów ponieść taką cenę? Chciałbym się o to modlić teraz. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, nikt z nas nie chce umierać. Czy to fizycznie, bo mamy zaszczepiony taki pociąg do życia. Zostaliśmy stworzeni do tego, by żyć. Nie do tego, by umierać. Ale podobnie jest i z życiem wiecznym. My pragniemy wiecznie żyć. Człowiek dąży do tego, żeby tworzyć jakieś eliksiry, jakieś kapsuły, różne inne rzeczy, różne kosmetyki, które mają na celu podtrzymać jak najdłużej jego młodość, jego siłę witalną, jego piękny wygląd. Ale to, co jest na tym świecie, przemija. Natomiast tylko to, co Ty możesz dać, jest trwałe, jest wieczne. Panie Boże, my potrzebujemy tego, abyśmy nauczyli się patrzeć na rzeczywistość, która nas otacza Twoimi oczyma. I abyśmy potrafili dostrzegać głębszy wymiar tego, co się dzieje w naszym życiu. Spraw, Panie, aby każdy z nas mógł odczuć potrzebę tego, żeby w naszym życiu było więcej poddania się Twojej woli. Abyśmy mogli każdego dnia umierać dla Ciebie, bo tak jak Pan Jezus powiedział, kto nie bierze swojego krzyża na siebie codziennie i nie idzie za mną, nie jest godzien być moim uczniem.
Więc ta śmierć krzyżowa dokonuje się stopniowo, powoli. Może być bardzo bolesna, tak jak ta fizyczna śmierć, ale ona jest niezbędna do tego, abyśmy mogli być zwycięzcami. Prosimy, Panie, abyś pomógł nam to odczuć w dzisiejszym dniu bardzo mocno i abyśmy zapragnęli tego zwycięstwa bez względu na koszt. Potrzebujemy tego, abyś uczył nas wytrwałości, poddania i całkowitego poświęcenia. Tak jak Ty postąpiłeś, przychodząc na ten świat i oddając swoje życie za nas na krzyżu. Prosimy, Boże, o to, abyś w dzisiejszym dniu prowadził nas, abyś nam błogosławił i abyś pomógł nam żyć w Chrystusie w całej pełni. Prosimy o to w Jego drogim imieniu. Amen. Tak, list do Galacjan jest niewątpliwie pięknym listem. Cieszę się, że dzisiaj mieliśmy okazję rozważyć sobie właśnie ten fragment. Jest to jeden z fragmentów, który bardzo lubię, który jest mi bardzo bliski, do którego się często odwołuję. Dlatego cieszę się, że dzisiaj mogliśmy chociaż przez chwilkę zatrzymać się na tym wspaniałym przesłaniu. Dziękuję, że poświęciłeś swój czas, żeby odsłuchać ten filmik. Chciałbym prosić, abyś zostawił łapkę w górę, czy jakiś komentarz, albo subskrypcję i abyś pamiętał o tym, żeby odwiedzać częściej nasz kanał i być na bieżąco z materiałami, które umieszczamy na nim. Na dzień dzisiejszy dziękuję, życzę wszystkim miłego dnia i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.